Siemano widzowie, i jak dzisiaj, i jak wiecie, dzisiaj mamy pierwszy czerwca, a część pierwszego czerwca, widzowie, Dzień Dziecka. I dzisiaj właśnie jest ten Dzień Dziecka i uwaga, dostałem prezent od Wojanshop, ale najlepsze jest, że nie wiem, co znajduje się w środku, więc dzisiaj zobaczymy, co tutaj jest. Więc otwieramy ten prezent i w ogóle to nie jest jakieś ciężkie, więc pewnie tam nie ma jakichś fajnych rzeczy, ale dobra. Pierwsze co mamy, to kolorowankę Wojan Team. Wy to widzicie? Kolorowankę mamy. I ja w ogóle ciep, Jezus, jakie tu są fajne dzieci. Fajne tutaj są kolorowanki. dwadzieścia osiem tylko kolorowanek, myślałem, że więcej. Ale co tu jeszcze mam? Jeszcze mamy głośnik. Ale głośnik to sobie później jeszcze pakujemy. A ostatnie co mamy, to gratis i jest nowe zdjęcie, którego jeszcze nie było. Ale tej karty wam nie pokażę, bo to jest tylko dla osób, którzy zrobili zamówienie. Dlatego tylko się wam nie pokażę. Ale zobaczmy ci. Dobra. Coś tu jeszcze jest? Halo? Nie ma, ale mam kapelusz Wojana. <laughs> Dobra, mam kapelusz Wojana. Więc... O, dobra. Nowe zdjęcie z autografem, właśnie, takie nowe, tego jeszcze zdjęcie jeszcze nie było. I naklejki są te same, ale czym dostałem tylko dwie naklejki? Oszustwo jakieś. Dobra, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na ja.